Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik kropka p l. Pozdrawiam z Dar es Salaam. Dzisiaj o aplikacji VOO Travel, czyli aplikacji, dzięki której będziesz mógł, będziesz mogła rezerwować bilety, hotele, wynajmować, e, samochody, bilet, kupować bilety, e, na pociąg, bilety na koncert, a więc dużo możliwości docelowo. I ta aplikacja będzie przeglądać różne serwisy, z którymi są już podpisane umowy i oferować ceny, które są niższe niż na oficjalnych stronach danych przedsięwzięć. Gdzie jest biznes w tym przedsięwzięciu? Otóż możesz być partnerem tego przedsięwzięcia, czyli członkiem V O one. Opłacasz subskrypcję sto euro rocznie, przy czym uwaga, ta subskrypcja jest od razu jednym udziałem w przedsięwzięciach W i będąc członkiem, e, tej społeczności masz prawo dystrybuować tą darmową aplikację VOO Travel z Twoim linkiem polecającym. Czyli te osoby, które pobiorą aplikację z Twojego linku i będą robić zakupy, to będą generować dla Ciebie prowizję. Czyli jak najbardziej jest to godne przemyślenia i zastosowania. No dobrze, halo, halo, halo. Ym, Teraz dalsza część biznesu jest taka, że te osoby, którym polecisz, zobaczywszy, jak działa system, będą chciały też polecać innym. Czyli one też opłacą abonament sto euro i też będą miały jeden udział w tym przedsięwzięciu i będą mogły polecać tą aplikację ze swoim linkiem polecającym. To będzie już Twój drugi poziom i tak aż do piątego poziomu będziesz mieć prowizję, czyli możliwości są o wiele większe. Dodatkowo ci, którzy chcą kupić dodatkowe udziały, jak najbardziej mogą. Są udziały, każdy udział to jest sto euro, są paczki po pięć, dziesięć, aż do tysiąca udziałów i z tych zakupów, jeśli ktoś z Twoich poleconych kupi z pierwszego i z drugiego poziomu, to również masz prowizję od ich zakupów. Następny etap to huby, które biją tokeny, V Token.
A więc kolejna opcja, kto chce mieć udziały w postaci tokenów, kupi sobie huba i jeśli to jest Twój partner, to Ty również masz prowizję z pierwszego i drugiego poziomu Twoich partnerów. Zapraszam serdecznie. Aplikacja startuje pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli jesteśmy na samym początku. Pozdrawiamy serdecznie, Jacek Chodża Paciorek i Alia Paciorek. Serduszko Wam pokazuję. Super. kryptochemik kropka p l. Hej, cześć!
Cześć!